Witam, witam drodzy widzowie, kolejny odcinek na 110%. Ja jestem oczywiście Penetrator. W tym odcinku podszkolimy się w lataniu Dodo. Ja już sobie tutaj zrobiłem mały trening wczoraj, tak mniej więcej, żeby, wiecie, obczaić, jak to się lata tym kalectwem. Naprawdę Dodo to jest po prostu jakaś porażka, nie? Co oni zrobili. No ale tutaj, wiecie, sobie wyczytałem, że twórcy wcale nie mieli jakby na myśli dawać nam narzędzi do latania, jednak no w sumie jakieś tam mega trudne te latanie tym Dodo też nie jest, ale twórcy właśnie nie chcieli, abyśmy sobie latali, bo tutaj nawet miasto niezbyt jest przygotowane do tego widoku z góry, bo tam tekstury przenikają, wiecie, z drugiej strony te budynki są tak jakby nieoteksturowane i w związku z czym takie dziwne to wszystko. Ale dobra, najważniejsze, jak latać tym gównem? Powiem szczerze, że tutaj, żeby naprawdę jakiejś takiej perfekcji nabrać w tym wszystkim, no trzeba troszeczkę godzin poświęcić. Współczuję właśnie speedrunnerom, bo no oni jednak tego Dodo używają często, zwłaszcza przy końcówce gry, do przemieszczania się od misji do misji, tak więc no oni musieli to perfekcyjnie opanować. Ludziska, jest jedna podstawowa, najważniejsza rzecz. Dodo latamy powiedzmy tam tymi klawiszami ruchowymi i tak dalej. I są jeszcze dwa klawisze tego podnoszenia dzioba i opuszczania przy zmiana klawiszy sterujących. Jest tak, właśnie tutaj mamy, spójrz, zaraz szóstka, dziewiątka, tak, jest Dodo w górę, Dodo w dół. Takie dwa klawisze nawet przypisane do Dodo. I praktycznie tej dziewiątki dosłownie w ogóle nie używamy. Tylko ta szóstka nas interesuje. To jest trochę, trochę głupie, bo wiecie, w dół to no, można pomyśleć, że w dół, nie? Interesuje nas tylko ta szóstka. I tutaj tak, może zacznijmy od samego startu tym samolotem. Ogólnie sobie ustawmy taki cel, że 30 sekund, muszę 30 sekund latać tym Dodo, to uznamy za taki powiedzmy mini, mini challenge wykonany, nie? Bo tam miałem chyba 3 sekundy poprzednio, tak więc teraz powiedzmy ustawię sobie cel 30 sekund. Ludziska, jedziemy, tak mniej więcej w połowie tego pasa trzymamy tą szóstkę do momentu, aż pojawią się iskry i puszczamy. I teraz takie moje najważniejsze jakby przemyślenie. Staramy się, żeby tego dzioba nie było widać. O, widzicie, tak samo tylko, żeby był właśnie samo to skrzydło, tak, gdzie tam tak czerwony, o, tak widać ten czerwony przód. Najlepiej, żeby go w ogóle po prostu nie było widać, to wtedy to Dodo tak trzyma, można powiedzieć, jeden poziom i tak jakoś to idzie. Oczywiście tam te skręty, to wszystko to trzeba troszeczkę sobie tutaj poćwiczyć. Ja, no, jakby to powiedzieć, Nie jestem tutaj wprawiony, ćwiczyłem może z 30-40 minut i to mi wystarczy. Nie chcę, nie mam zamiaru. O kurwa, trochę mnie bujnęło. Ale myślę, że chyba już te 30 sekund mamy. Postaram się ofrunąć cały Stoughton. Myślę, że tam jakieś tam podstawy ogarnąłem sobie. Nie potrzebuję więcej, nie mam tutaj potrzeby, żeby latać. Widzicie, no te budynki są takie trochę dziwne z tej perspektywy lotu. O, tu jest z lewej, widzicie, dziura w dachu w ogóle. No mówię, twórcy tutaj zdecydowanie wcale nie planowali, aby tym Dodo tak tutaj śmigać. A w sumie z drugiej strony nie jest to jakieś tam mega trudne, nie? Właśnie najważniejsze to delikatnie, nie takie dzikie ruchy. O, tutaj właśnie znajduje się czołg, który też można sobie legitnie wziąć. I tyle, nie? Widzicie, całkiem myślę, że nieźle mi to idzie. Tak więc mówię, to jest taka moja sprawdzona rada, polecam każdemu. O kurwa, rzuca. Chować ten czerwony dzióbek tak delikatnie, żeby go po prostu nie było. Ups, co tak w dół leci. On naprawdę czasami tak dziwnie się zachowuje, że nie ma tutaj jakiejś takiej złotej rady. O kurwa, dlaczego tak szalejesz, typie? Dobra, i teraz dziewiątka. Dziewiątka, ciskamy dziewiątkę, on w ogóle do góry leci. Mówię, ma takie dziwne zachowanie ten Dodo. Wow, wow. 135 sekund. No i wylądowaliśmy. Co wy na to? 135 sekund. Lądowanie takie trochę koślawe. W sumie mogło być ładne, ale on mówi, czasami tak się zachowuje dziwnie, a to wszystko trzeba tak delikatnie, nie? I teraz jeszcze może polecimy sobie w drugą stronę mapy. Iskry, iskry, dobra, teraz. I zobaczycie, jak nas fajnie odbije właśnie tutaj. Ja chyba trochę chujowo wylądowałem, ale nie, dobra, idzie. O, odbiło nas. Tak to się właśnie wygląda, jak polecimy w stronę, gdzie powiedzmy kończy się już ta mapa tego Liberty City. I to na tyle, ludziska, myślę, w tym odcinku. Krótki, instruktażowy odcinek, jak się lata tym badziewiem. I powiem szczerze, że nie jest to jakieś mega trudne. Może trochę przy skrętach musiałbym jeszcze poćwiczyć, ale idzie, idzie, idzie to ogarnąć. Powiem szczerze, że kiedyś na początku, jak uczyłem się Dodo latać, no to było to dla mnie po prostu czarna magia, nie? Ale okazuje się, że jakoś tam da się to zrobić. I wcale nie jest to mega trudne. No nic, no tak jeszcze może pist. 55 sekund.
Teraz właśnie nie wiem, może sobie zapiszę to w sumie ten... A w dupie mam to ile tych sekund tego Dodo. Dziękuję ludziska za towarzystwo. To tyle jeżeli chodzi o Dodo. Taki bonusowy odcinek na 110% w cudzysłowie. Żebyście, jak chcecie, też można się podszkolić w tym lataniu. Można. Z drugiej strony po co? No chyba, że speedrunujecie, no to to jest bardzo, bardzo przydatna technika. Następnego trzymajcie się. Podrzucajcie oczywiście swoje propozycje, co można jeszcze na te 110% nagrać. Jeszcze mam tutaj w planach jeden odcinek, w którym powrzucamy sobie security cary tam do garażu w Portland. Subskrybujcie, łapkujcie. Do następnego. Hej!